Każdy sobie weźmie kawałek.
Dwa i trzy.
Dobrze. Dobra. O,
Pomysł wziął się z mojej determinacji, jeżeli chodzi o zagospodarowanie moich produktów rolnych w gospodarstwie. I krok po kroczku budowałem myśl o powstaniu tej instalacji. To był rok dwa tysiące dziewiąty. W dwa tysiące dziesiątym roku założyłem już spółkę celową i dążyłem do uzyskania pozwolenia na budowę. Jest to biogazownia dwustopniowa, są dwa, są dwa fermentory główne, jeden dofermentor, zbiornik magazynowy na odpad, czyli poferment, traktowany później jako nawóz. No i jednostka wytwórcza, która w komorach fermentacyjnych wytwarza się gaz, który jest dostarczany do jednostki kogeneracyjnej, tutaj właśnie ją widzimy, jako paliwo. Silnik spalinowy napędza prądnicę, prądnica generuje prąd, ale przy tym też ciepło.
Ile tego prądu?
jeden megawat na dziewięć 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 kilowatów na godzinę. Koszt inwestycji to jest około osiemnaście milionów złotych netto. Dofinansowania dostaliśmy dziewięć milionów dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy, prawie dziesięć milionów.
Nasze dofinansowanie to dziesięć milionów złotych. Jest to pokaźna kwota. Jeszcze było dofinansowanie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, też potrzebne, ale dzisiaj ta rodzina może się cieszyć z tych produktów, które tu powstają, a więc energii elektrycznej, ale również energii cieplnej. Tu są zastosowane produkty w technologii biogazowni, takie jak trawy z pastwisk, jak kiszonka z kukurydzy, ale również i gnojowica. Ale to są produkty pochodzenia roślinnego.
U nas ta biogazownia funkcjonuje już tak fizycznie kilka miesięcy. Nie było ani dnia, żeby były skargi, nie było ani dnia, żeby był odczuwalny fetor, zapach w miejscowościach sąsiednich. I tutaj należy pogratulować inwestorom, że wykonali to w sposób, można powiedzieć, perfekcyjny, modelowy. Dzisiaj już widzimy, że tak, nie jest ona uciążliwa, produkuje ona prąd. Dodatkowo w dniu dzisiejszym mamy już podłączone ciepło, czyli my jako gmina Wicko korzystamy z ciepła produkowanego w tej biogazowni, z tańszego ciepła. Ogrzewamy cztery budynki. Myślimy na wiosnę podłączyć duży budynek szkoły podstawowej w Wicku. I mam nadzieję, że w przyszłości ta nadwyżka ciepła, która jest produkowana tutaj w biogazowni, będzie ogrzewać basen w Wicku.